Nieźle, nieźle.
Nie wolno machać rękami, to ja do siebie mówię. Siadaj przy mikrofonie, Juleczko.
Hello everyone.
Przy tamtym. Nie ma krzesła, a możesz stać przez chwilkę?
Bonjour.
Kocham cię, Niunia.
Ta miłość musi być ogromna.
Ogromna cały czas, od samego rana tak mnie właśnie wita moja niunia Ogonek. No, potrafi dużo więcej, ale na razie jakoś tak została i tak miłość wobec mnie.
To jeszcze chwilkę.
Tydzień miała, jak ja ją przyjąłem, częściowo polskim tonem, bo nie ma w polskim ton, akurat to jest konekcji, no jakoś udało mi się kupić.
Się w spektaklu Zorka Dziewczynka z Gwiazd został zarejestrowany przy współpracy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Narodowego Centrum Kultury.
I po 2 tygodniach córka już mówi: koleżanko, kilkanaście razy dziennie pstryka ustami.
28 sierpnia zapraszamy do wysłuchania.
Ja dlatego jestem tą matką, ona ciągle coś tam.
No tak.
I po 2 tygodniach w życiu nie spodziewałem się, bo pierwszy raz ten kontakt tutaj siedziała na dywanie, ja patrzę, ona tylko człapała. Patrzę, ona i siedziała
Przed chwilą było 3, 4, dobrze zrozumiałam?
3, 4.
Czyli na początek trzeba powtarzać 3, 4 i gwarek powtórzy. Iga, masz pomysł? Co jeszcze można by zrobić?
Może... Nie wiem.
Jest jeszcze jakiś sposób, panie Stefanie?
Jakieś dźwięki, żeby dźwięków różnych, to jakieś dźwięki mu na przykład puszczać z płyty albo też udawać te dźwięki, jak on robi dźwięki.
Tak, zgadza się. Można też o dźwięk.
Halo, kolego.
No to właśnie to jest przykład halo kolego, dzień dobry, ponieważ często rano wstając mówiłem halo koleżanko, dzień dobry, bo to jest dziewczynka, no ale jej się spodobała i krzyczy halo kolego, dzień dobry.
No tak, udało się zrobić to jedną krtanią, tak?
Tak jest.
Jednym aparatem mowy. No ty też jesteś świetny, Gwarku, nasz Niuniusia Ogonek cały czas w zagadkowym studiu i być może właśnie zawita na scenę.
Thanks.
Panie Stefanie, być może weźmiecie udział w naszym spektaklu.
Byłoby nam bardzo miło.
To oficjalnie zapraszamy. Bardzo dziękuję Niuniusi i Ogonek za wizytę w studiu.
Dziękuję.
Dziękuję. Hello. A, słucha uważnie. Dziękuję czołowemu beatboxerowi Rzeczypospolitej Patrykowi Mateli.
Dziękuję serdecznie.
To może przy tej okazji wspomnijmy jeszcze, że dzisiaj premierę ma Twoja książka.
Tak jest, Human Beatbox, osobisty instrument, zapraszam. Można sobie wejść na stronę beatboxinstrument.com i tam kupić tą książkę w wersji e-book nawet za złotówkę.
A warto dlaczego? Ano dlatego, że dzieci również mogą skorzystać. I jest to pierwsza na świecie książka, która tak szeroko traktuje o zjawisku o tytule Tak jest.
Human Beatbox.